Magazyn interwencyjny po Twojej stronie, Agnieszka Borowska, witam Państwa. Dzisiaj o pogorzelcach, których pokonał długi weekend.
To jest moja siostra, to jest mój szwagier. Oni najbardziej ucierpieli.
Pan burmistrz wraca do czystego mieszkania, do swoich dzieci, do normalnego domu, a my nie mamy na czym zjeść.
Dwa tygodnie temu stracili w pożarze swój dom. Osiem rodzin z Brwinowa koło Warszawy schroniło się na własną rękę, bo nie otrzymali mieszkań od gminy. Budynek grozi zawaleniem, ludzie wegetują w strasznych warunkach, wzywają pomocy i rozpaczają. Czy ktoś ich usłyszy? Jak to się stało, że pogorzelców z Brwinowa od razu nie umieszczono w mieszkaniach rezerwowanych dla ofiar kataklizmów? Powinna je mieć każda gmina. Urzędnicy mówią, że przeszkodził im długi weekend. Jaka jest cena ich świętego spokoju? Zobaczcie Państwo sami. Ze spalonego domu przenosimy się do zadbanego urzędu w Brwinowie, żeby zapytać burmistrza o pomoc dla pogorzelców. Częstuje nas kawą i wykłada swoją teorię.
Chodzi o to, żeby ludzi nie nauczyć, tudzież nie, nie doprowadzić do tego, że się jakby wszystko im y, daje za darmo, bo wtedy jest...
Zgodnie z tą myślą pogorzelcy mieli partycypować w kosztach wynajęcia dla nich pokoi.
To nie są jakby y, jakieś y, sumy, które powalają, że jeśli oni by zdecydowali się na pięćdziesiąt złotych na miesiąc partycypować, ja po prostu, żeby ktoś był też odpowiedzialny za to, że się nie daje nikomu za darmo.
Mhm. Większość ofiar pożaru jednak cierpi na brak pieniędzy. Woleli więc sami szukać schronienia. Skutki pozostawienia ich bez dachu nad głową są tragiczne. Pani Danuta ma piątkę dzieci. Znalazła w sąsiedztwie jeden pokój, gdzie wszyscy się stłoczyli.
Tak wygląda nasze mieszkanie. Niestety nic nie można tu zrobić innego.
W łóżeczku śpi mała dziewczynka. Nad pokojem wisi lepna muchy, zrujnowane ściany, zaimprowizowana kuchenka. Jak pani sobie tutaj radzi?
No muszę sobie radzić, jakie mam wyjście. Po prostu cieszę się, że w tej chwili mi na głowę nie kapie. Mi jak mi, ale dzieciom. To jest to, co po prostu nam tutaj kolega użyczył i
Jest ciepło, jest sucho i to wszystko, tak?
jest ciepło. Tak.
Urzędnicy wiedzą, że pani w takich warunkach koczuje tu z dziećmi małymi?
Prawdopodobnie wiedzą, bo ja mówiłam, że chwilowo zamieszkujemy właśnie w takich warunkach. Dzieci myjemy w misce, takiej małej. To nie jest mycie, no ale no tak to nazywamy. Ciuchy mamy w workach, brudne, mokre, piorą nam ludzie, całkiem obcy. I tak tutaj mieszkamy.
No tu cała kuchnia, tak?
Tak, tu jest cała kuchnia.
Garnki.
Tak.
Tu pani gotuje?
Tu muszę ugotować dziecku mleko, no bo dziecko je jeszcze kaszkę, więc nie ma wyjścia, żeby coś nie jedli.
Lodówki niczego nie ma.
Nie, nic.
Zszokowani zapytaliśmy burmistrza, czy widział warunki, w jakich znaleźli się pogorzelcy.
Oczywiście.
Gdy pan rozbudował swoją polską, chwilę nie ma.
Oczywiście byłem na miejscu y, zaraz następnego dnia po pożarze i jeszcze y, kilkakrotnie tam y, byłem, oglądałem, kilkakrotnie rozmawiałem y, z ludźmi, których dotknęło to nieszczęście. Nie tylko ja, ale oczywiście moi współpracownicy są w kontakcie z tymi ludźmi na bieżąco, uzgadniając różne rzeczy.
Na spotkanie do Urzędu Miasta przyszła też kierownik Ośrodka Pomocy Społecznej. Spokojnie tłumaczy sytuację.
Były załatwione miejsca hotelowe dla tych rodzin w Grodzisku w hotelu Ania.
Jak to się stało, że ci ludzie nie pojechali do tego hotelu? Czego się przestraszyli?
Oni mówili, że Grodzisk jest daleko.
Ludzie mówią jednak, że po pożarze pomocy nie było.
Przyjechała Straż Miejska, przyjechała tu pani administrator nasza, bez żadnych kluczy, bez żadnego zapytania się, czy my mamy gdzie przenocować. My tylko rozsyłamy dzieci od, od jednej ciotki do drugiej ciotki i nic poza tym. Do tej pory nikt nas się nie zapytał, gdzie my śpimy.
Po krótkiej rozmowie okazuje się, że plany interwencji kryzysowej pokrzyżował długi weekend. Dziewięć dni po tragedii znaleziono rozwiązanie.
Każdy pogorzelec, który stracił dach nad głową, od dnia dzisiejszego ma możliwość bezpłatnego mieszkania w, dniu, w domu kolejarza.
Dlaczego dnia dzisiejszego dopiero? Dzisiaj już jest dziewięć dni po, po pożarze.
Proszę pani, proszę pani, proszę mnie nie łapać za słówko, bo jeśli to jest...
No, no to jest dosyć istotne. Czy to jest od dzisiaj, czy to było wcześniej?
To było wcześniej, to było od wczoraj, to w ogóle, znaczy jeśli się zdecyduje, bo na, na tą chwilę nie było takiej woli ze strony osób poszkodowanych, żeby się przenieść do tych oto lokali.
Czyli w ogóle.
Natomiast trzeba wziąć pod uwagę, że faktycznie jeszcze czwartego w piątek dogadywaliśmy sprawę z tym oto domem pomocy społecznej, pomocy społecznej.
Wszystkie szczegóły, gdyż proszę wziąć pod uwagę, no, były święta i w święta narodowe i pewne instytucje nie pracują i dlatego na same też nie było, nie, nie, do, nie do końca, nie do końca było się z kim porozumieć w tym czasie.
Jakie święta narodowe, tak? Dom Pomocy Społecznej nie pracuje? Kiedy urzędnicy świętowali, ludzie czekali na konkretną pomoc.
Mieliśmy spore problemów, żeby znaleźć miejsca hotelowe, nie mówiąc już o innych instytucjach. Miejsca hotelowe tutaj w okolicy. Ale tutaj wysiłkiem pani kierownik Ośrodka Pomocy Społecznej i innych osób znaleźliśmy te miejsca hotelowe, co też nie było oczywiste. Natomiast z naszego doświadczenia wynika to, że najczęściej tego rodzaju tragedie, pożary zdarzają się w dni świąteczne, gdzie jest jakby bardzo utrudniona reakcja na tego rodzaju sprawy.
Po pożarze pozostały dramatyczne zdjęcia i nierozwiązany problem dachu nad głową dla ośmiu rodzin z Brwinowa. Gmina chce kupić kontenery, ale to potrwa kilka miesięcy.
Będą przeznaczone wyłącznie dla pogorzelców. Jeśli na przykład rodzina jest pozbawiona dachu nad głową dziś, to otrzymuje klucze do tego kontenera i ma gdzie przenocować.
Burmistrz Brwinowa potrafi dostrzec szczęście w nieszczęściu.
Jesteśmy z drugiej strony szczęśliwi, że nikt tam nie zginął, a o mały włos no, mogłoby dojść do innej, do gorszej tragedii, że prócz dobytku, gdzie ludzie stracili, mogło być jeszcze o wiele gorzej.